Miejscowość Czechy, droga krajowa sto siedemdziesiąt jeden z Czaplinka w kierunku na Bobolice. Urządzenie to Multaradar C, widoczne z daleka już po prawej stronie. No i teraz nawracamy i widok z drugiej strony, czyli z kierunku Bobolice w stronę Czaplinka. Urządzenie widoczne z obu stron na przejściu dla pieszych, w oddali żadnych elementów, które mogłyby zakłócić pomiar. No i straż gminna z miejscowości Grzmiąca. Tak jak wspomniałem, urządzenie jest widoczne z lampą błyskową. No stoi koło choinki, ale lepiej tak niż pod choinką, jak w Suchaniu, a strażnik dzielnie obserwuje sytuację na drodze.
Dzień dobry, panie strażniku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ładne auto, pierwszy raz widzę, żeby Mercedesa mieli. Bogata gmina.
Ja pana miałem okazję zobaczyć wiele tych aut.
No, ja tak. A tu kurde, aż Mercedes to normalnie aż szok. Szok.
Zdziwiony jestem.
Tak.
I takim urząd gminy zakupy i takim się poruszamy.
Nie, no pewnie, ale to jest co, bogata gmina chyba. Czy nie?
Nie, proszę pana, nie jest bogaty.
Nie?
Rozumiem, że pan nagrywa, no.
Tak, to jest grzmiąca.
Grzmiąca, tak, grzmiąca.
Tak, straż gminna grzmiąca.
Grzmiąca.
Od dawna fotoradar państwo posiadacie?
To znaczy od dwa tysiące dziesiątego roku bodajże.
dwa tysiące dziesiąty rok. To jest e, to samo urządzenie, czy wcześniej jakieś inne mieliście?
To jest o, cały czas to samo urządzenie.
To samo urządzenie, legalizację, no to tam i tak dalej.
Tak, zgadza się.
No dobra, to przejdźmy do konkretów. Chciałem zapytać, czy w dniu dzisiejszym ustawił pan prawidłowo fotoradar?
Tak, już sobie powiedziałem.
Zgodnie z instrukcją.
Tak.
Pytam?
No mogę panu pokazać, jeżeli pan by chciał.
No, z chęcią.
Tak?
Tak, z chęcią. Jakby pan to pokazał, jak ustawia.
Nie, tu, tu panu pokażę. Za pomocą czego, tak?
No, z chęcią.
Za pomocą tego słupka, widzi pan, tutaj mam śmieci akurat wysypisko śmieci.
Tak. No, to
Za pomocą tego słupka i tej miarki, proszę pana.
dobrze. I e, czyli co, ustawia pan słupek w którym miejscu przy drodze? Bo to tak.
Proszę pana, tak. Ustawiam fotoradar, mierzę od trzpienia tam fotoradaru do krawędzi lub do środka jezdni.
No tak, żeby zachować równe.
Tak.
Mhm.
Na, to, na wprost fotoradaru słupek ten, który tutaj jest, nie, nie mniej niż dziesięć metrów tego fotoradaru.
Aha.
I taką samą odległość łapię od słupka, tam od słupka do krawędzi bądź do środka.
No. Aha. Dobra, dobra. A tak e, generalnie dużo tutaj samochodów przejeżdża? Z niedozwoloną prędkością w ciągu roku, miesiąca?
Znaczy nie, taki, takiej statystyki ja panu nie potrafię teraz powiedzieć.
Jakieś statystyki robiliście?
Nie potrafię.
No, no Mercedesa wystarczy.
No wie pan, to taki koszt tego Mercedesa w dzisiejszych czasach te samochody nie są aż tak naprawdę drogie, prawda?
No tak, tak.
To był zakupiony taki, takim się poruszamy.
Ja, no, pana absolutnie nic nie ten. Tak się zdziwiłem, mówię, no pierwsze co mi się rzuciło w oczy to samochód.
No, no nie tylko panu, powiem panu, tutaj nieraz kierowcy się wracają, jak to właśnie to postępowanie te mandatowe załatwić na miejscu, to nieraz się wracają, to też.
Marki Mercedes. Mhm.
O, Mercedesa macie, też właśnie tak rozmawiamy, jak pan są zdziwieni.
No wie pan, no bo mimo wszystko, no pan jakby prywatnie, tak, podchodząc do, do, do tego, no to chyba też byłby zdziwiony, nie?
O, o.
No właśnie, bo tak naprawdę to za pieniądze podatników, nie?
Nie spotyka się, nie spotyka się takiego.
No właśnie, no trochę tak.
A ja panu mówiłem, że ten Mercedes nie jest aż tyle warty, to jest tylko nazwa Mercedesa, tak? Jakiś gazety jest jakiś traktorem.
Nie, ja jestem ze Stowarzyszenia Prawo na Drodze.
Aha, a co pan robi?
Znane.
Znam, no oczywiście, że znam.
No, to tak jeżdżę sobie i przy okazji jak coś widzę, to...
Prawo na drodze. No tak nawet się domyślałem, to pan przyjdzie.
Tak, ale...
Znaczy tak, coś oglądam, nie, nie, nie mówię, że nie, no bo widziałem pana filmiki, tak, no to czemu, pana, no, tam kolegów. Nie mówię, że nie. Znany, znany jest to stowarzyszenie, prawda?
Mhm. I co pan myśli na temat stowarzyszenia, działa, działalności?
Cześć.
No nie mówię tak naprawdę tylko o fotoradarach, nie? Bo stowarzyszenie zajmuje się wieloma rzeczami, nie?
No właśnie, no właśnie.
Przydatna rzecz w Polsce, żeby pokazać te wszystkie?
Przydatna, czemu nie?
To fajnie, to się cieszę.